Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam taki temat: zgoda z Bogiem na cierpienie, a zgoda z możliwością wyjścia z cierpienia. Czyli kiedy przychodzi, dotyka nas jakiekolwiek cierpienie, czy to jest choroba, czy to jest przykładowo dręczenie złego ducha, czy to są jakieś inne też cierpienia psychiczne powiązane z rodziną, jakieś niezgody i tak dalej, to y, powinniśmy y, jakby godzić się z tym. Powinniśmy y, po prostu się y, godzić z tym, że to, <clears throat> że to jest, bo i ofiarowywać to Bogu, nie? I jeżeli y, też, jeżeli trwamy w modlitwie, jeżeli się modlimy, nie? To to jak najbardziej łączyć te wszystkie po prostu cierpienia, które nas dotykają i ofiarowywać y, to wszystko Bogu za ludzi lub za osoby nienawrócone w naszych rodzinach lub w naszych, u naszych znajomych przykładowo, lub też za inne osoby, lub, za, lub ofiarowywać to Matce Przenajświętszej przez jej ręce, w jej intencjach Bogu, czyli też tak można, nie? To jest cierpienie, które nas dotyka, czyli ono może być, może być to cierpienie chwilowe, nie? A może być też stałe cierpienie, czyli, czyli chwilowe, czyli to przykładowo, jeżeli to jest jakakolwiek choroba, nie? Którą lekarze są w stanie wyleczyć, nie? To jak najbardziej po prostu poddajemy się tej kuracji, poddajemy się lekarzom i, i jak najbardziej wychodzimy z tego, nie? Bo to jest, to jest taka chwilowa, chwilowa po prostu choroba, nie? Ale ten czas, w którym y, znajdujemy się w tej, w tej chorobie, czyli mogą to być dwa tygodnie, mogą to być dwa miesiące, może to być rok lub dwa, nie, to ten czas jakby to jest, jest to czas cierpienia, czyli, czyli ten czas konkretnie się nazywa czasem cierpienia, czyli to ofiarujemy, ofiarujemy Bogu, nie? I, i bardzo dobrze, jeżeli jest w tym czasie nasza zgoda, czyli zgoda z Bogiem na to, że to się dzieje, nie? I natomiast jeżeli jest możliwość wyjścia z tego, to jak najbardziej y, po prostu y, powinniśmy próbować z tego wyjść, nie? To samo, jeżeli jest dręczenie złego ducha, tutaj Powiem, to jest to, może być też to czasowe, czyli może to trwać przykładowo kilka lat, nie może to trwać przykładowo chwilę, pół roku, nie, czyli tą jakby chwilę, kiedy to trwa, to też ofiarujemy to, możemy to ofiarować w różnych intencjach Bogu i najlepiej łącząc razem z modlitwą. Czyli tutaj, jeżeli w tym momencie my tak robimy, to już w tym momencie godzimy się z tym, co się, co się dzieje w naszym życiu. I tu bym chciał takie krótkie świadectwo powiedzieć. To jest, chodzi mi o pewną osobę, która, która zachorowała, nie? Zachorowała, no i ona była niezbyt modląca się, chodząca do kościoła i tak dalej. I ja, spotkawszy się z nią, miałem taką myśl, żeby jej powiedzieć, żeby to cierpienie, czy tą chorobę dokładnie, w której ona się teraz znajduje, nie? Czyli, czyli na ten czas, żeby ofiarowała Bogu za siebie. No i, i to ta osoba tak zrobiła, czyli, czyli dokładnie wypowiedziała takie słowa: Panie Boże, ofiaruję to cierpienie, tą chorobę za siebie, nie? No i to wszystko. I ja zobaczyłem u tej osoby dużo łask, nie? I, i myślę, że zobaczę jeszcze więcej, nie? Czyli tak odnośnie cierpienia krótko chciałem dzisiaj podzielić się.